szóstego listopada. Tak przed chwilą patrzę na tą dane, datę i, i niezmiennie mam takie e, zaćmienie, że coś jest dzisiaj jakaś data i dlaczego mi ten szóstego listopada jest taki dziwny. I teraz sobie tak uświadomiłam, że pewnie dlatego, że szóstego grudnia to są Mikołajki i może dlatego. A ostatnie, e, ostatni tydzień to był dziwny tydzień pod względem dat. Nie znoszę takich tygodni, które mają święto w środku i wtedy człowiek myśli, że przeżył dwa tygodnie, to dopiero tydzień za nami. No i najbliższy tydzień też się taki zapowiada. E, kochani, e, co u nas w zeszłym tygodniu było Wszystkich Świętych, czyli e, o odchodzeniu. Czy dzisiaj odcinek o odchodzeniu? No można tak powiedzieć, o schodzeniu z tego świata jednak nie, tylko o odchodzeniu z pracy. O tym chciałabym dzisiaj pogadać. Nie wiem, dlaczego mi się tutaj tak, tak jakoś ten temat wywołał ostatnio. Może dlatego, że mam jakieś takie już myśli odnośnie tego, czy powinnam dalej pracować w miejscu, gdzie pracuję, albo w tym fachu. Także myślę, że dlatego jak z tym odchodzeniem z pracy jest. No i dzisiaj będzie kilka historii. Groźne, zabawne, nie wiem, ale odchodzenie, muszę powiedzieć, że odchodzenie z pracy jakoś dotychczas więcej sprawiało mi problemów niż znalezienie, znalezienie tej pracy. Także będzie, będzie chwilami gro-, groźnie, zabawnie. No i, i co? No to zaczynamy. Dla tych, co nie wiedzą, to ja się nazywam Iskra, a to jest kanał podcast Iskra w eterze. Także i jest ciemno, jak nagrywam, czyli wszystko, wszystko się zgadza. <laughs> Także zaczynamy. Więc tak, pierwszy, ja w swojej karierze już mam za sobą więcej odejść od, z pracy niż rozmów rekrutacyjnych, <laughs> co jest zabawne, ale tak jest. Pierwsze, pierwsze moje odejście, w ogóle pierwsza taka praca, którą miałam na etat, to była praca, którą otrzymałam po stażu pracy, stażu z Urzędu Pracy. Kiedy skończyłam studia, to był taki wielki kryzys w dwa tysiące dziewiątym roku. Każdy się oczywiście tam bał o, o to, żeby mieć w ogóle jakąkolwiek pracę. I ja trafiłam do Urzędu Pracy i tam się mnie znalazła koleżanka, która mnie skierowała do, do pracy w sądzie jako staż. I skończyłam, ten, ten staż trwał pół roku i, no i w tym czasie oczywiście wszyscy i tak sobie szukali innej pracy, bo wiedzieli, że nikt z tych stażystów nie liczył na to, że dostanie tam, tam pracę, bo sąd akurat miał to do tego, że po prostu brał stażystów kolejnych, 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 bo to był tani pracownik, bo Urząd Pracy za nich płacił. No. No i oczywiście byłam załamana, bo w tym czasie, gdzie, gdzie ja tam sobie stażowałam, No to wszyscy koleż- koledzy i koleżanki po prostu znajdowali gdzieś pracę, a ja nic i nic i nic. No, no ale w końcu dostałam pracę znowu, ale już tylko na zlecenie i w takim sąsiednim sądzie. No i długo tam nie popracowałam, bo okazało się, że e, nie wiem, z trzy miesiące pracowałam. No, nie, nie za długo, e, ale odeszłam z jakby z własnej, e, z własnej woli. Po prostu znalazłam inną pracę. E, no i to, co jest zawsze takie najtrudniejsze, moim zdaniem, to jest właśnie oświadczyć pracodawcy, że nie chcę tutaj pracować. No i w tej mojej pierwszej pracy to, tą rzecz musiałam zgłosić do przewodniczącej wydziału. <laughs> I muszę powiedzieć, że ja się tej kobiety bałam, bo ona była taka szorstka. I tak ja mówię, no nie, ona, ona w ogóle potrafiła opieprzyć człowieka, <laughs> że, że potrzebowałam jej podpis. No i ją akurat e, śmiem przeszkadzać. No po prostu była taką szorstką osobą, ja się po prostu panicznie bałam. E, no i mówię, kurczę, i muszę teraz iść powiedzieć, że odchodzę z tej pracy. Ja mówię, masakra. No z jednej strony się po prostu tak cieszyłam, że dostałam nową pracę, że aż mi się ręce trzęsły. E, no ale hmm, <laughs> ja mówię, no jak to powiedzieć? No i tu muszę powiedzieć, że jakby pierwsze takie odejście z pracy było bardzo e, takie ludzkie, bo się okazało, że kobitka e, mówi tak, ja mówię, no, że tutaj taka sprawa, że chciałam powiedzieć, że rezygnuję, a to dzisiaj pamiętam, że to był czwartek, że byłam na umowie zlecenia, no to jakby okres wypowiedzenia no nie był jakiś e, długi. No i <laughs> okazało się, że ona mówi tak, no tak, no bardzo mi przykro, że odchodzi pani, no, no, no nic nie jestem w stanie zrobić, żeby panią zatrzymać. I powiem tak, że ja naprawdę chciała, żeby każde odejście z pracy wyglądało dokładnie tak, jak moje pierwsze odejście z pracy. No, kobieta po prostu potraktowała to, no, że ja odchodzę z pracy, a nie, że robię coś przeciwko niej, a może ona mi się tutaj nie podoba i dlatego ja odchodzę z pracy. I powiem szczerze, że byłam mega, mega miło zaskoczona. No i teraz no już trochę się zżyłam z tymi ludźmi i ja jestem taka straszna beksa. No już tak się cieszyłam, to był czwartek, taka była ucieszona, uchachana, że, że jeny, kurczę, fajnie dostałam pracę i to będzie praca na etat i, i w tamtych czasach to było wow, no fajnie. No i to był czwartek i w piątek ostatni dzień w pracy, tam przygotowałam oczywiście takie tam, że dziękuję, że fajnie było i, i, i chciałam się pożegnać. I to, co zawsze, to mówię, ja jestem beksa. <laughs> Więc oczywiście koleżeństwo chciałam mnie pożegnać. I ja, ja po prostu i stanęli w drzwiach i nikt do mnie słowa nie powiedział, a ja po prostu ryczałam jak bóbr. <laughs> Naprawdę, jakbym pracowała tam ze dwadzieścia lat i odchodziła na zasłużoną emeryturę. No, także, kurczę, byłoby to mega miłe. No, tylko w moim wykonaniu mówię, nie, mówię, no, znaczy miłe, ale no mówię, no ale jestem beksa, nie? Więc mówię, zamiast wszyscy się żegnali, to jak zaczęli, że ja beczę, no to oczywiście wszyscy beczeli. <laughs> No. I to było takie przyjemne odejście z pracy. I uważam, że ogólnie tak, powi- czyli tak powinno to wyglądać, tak? Że No, no odchodzimy z pracy z różnych przyczyn. Czasem są to ludzie właśnie, ale czasem jest to po prostu... Mi się praca podobała, tylko odchodziłam z powodu tego, że no tam jakby widoków na etat, no to nie było żadnych. Tam się chodziło na konkursy, na których było jedno, jedno miejsce i trzystu <laughs> kandydatów. Także fenomenalnie. Z czego czasem miało się wrażenie, że już i tak był ten kandydat, był już klepnięty, który dostał mi tę pracę. No i to było to fajne pożegnanie. I teraz dostałam tą nową pracę i super. I, i teraz drugie odejście z pracy to było właśnie moja praca w starostwie. I tak hardkorowego odchodzenia z pracy to ja nie pamiętam. Znaczy nie pamiętam, no to było pierwsze, pierwsze takie hardkorowe odejście z pracy i, i znaczy nie życzę nikomu, bo takiego po prostu tam były łzy, tam było po prostu zwątpienie <laughs> i ogólnie wszystko, no po prostu taki rozrzut emocjonalny, co tam się zadział, to y, szkoda gadać. Tam poruszone, wiele osób było zaangażowanych w moje odchodzenie y, z pracy. Ale jak to się stało? No ja, ja tam trafiłam po prostu nie do, nie, nie do końca po moim kierunku studiów. No chodziło o to, żeby mieć pracę na etat. Bardzo mi na tym zależało. A że dosyć szybko się przy, przyuczam. No i tak zostałam. I tak minęło, i tak minęło nam, mi, mi tam siedem lat. No ale z racji tego, że ja wiedziałam, że no jest w ogóle po innym kierunku, no i, i nie ukrywałam nigdy tego, że chcę pracować gdzieś indziej. No i taki moment właśnie siedem lat, ten moment jest w ogóle bardzo ważny, moim zdaniem. Dlaczego? Ponieważ no, pierwszy rok pracy, no to jest takie rozeznanie terenu. No i człowiek się uczy, że tutaj tak, to działa tak, w ten sposób. Nie? Drugi rok to już, w drugim roku już człowiek tak zauważa pewne rzeczy, mówi, aha, tu musisz uważać na to, tu lepiej tego nie rób, albo to należy robić tak, żeby było wszystko dobrze. I to jest taki drugi. No w trzecim roku też człowiek się tak czuje bezpiecznie w pracy. No, czyli wie, jak to wszystko działa, wie, gdzie tutaj są jakieś układy, funkcjonują zależności. I to jest trzeci rok. No i po trzecim roku już zaczyna się, moim zdaniem, teraz tak, jeśli nam to wszystko pasuje i jakby wpasu- w ten cały, no, że jesteśmy w tych trybikach i nam jest okej, to spoko. To myślę, że możemy dalej <laughs> pracować. Ale najgorzej jest, jak już miną te trzy lata, kiedy my już jesteśmy tam rozeznani i nagle te niektóre rzeczy nas zaczynają wkurzać, a nie mamy na nie żadne, żadnego wpływu. No i ja właśnie tak miałam, że, no, że są tutaj no, sytuacje, które no, uważam za niesprawiedliwe i wiem, że tego nie mogę zmienić, no bo nie, nie jestem taką osobą, która by miała takie wpływy na to, na taką większą, większy wpływ na to, co tam się działo. No i zaczęłam szukać nowej pracy.
No i akurat tam była taka sytuacja, że jeszcze kolega, z którym mieliśmy biurko w biurko, no można powiedzieć, że my robiliśmy swoje, swego rodzaju wyścigi, kto pierwszy dostanie tą pracę. My sobie tak zwierzaliśmy się, że a słuchaj, no tu biorę urlop, bo mam rozmowę o pracę. Mimo tego, że ja wiedziałam, że mam trzy miesiące wypowiedzenia, to jest chyba najtrudniejsza rzecz w szukaniu pracy. Trzy miesiące wypowiedzenia. No. I tak z kolegą, z kolegą szukaliśmy. No i ja trafiłam, znaczy już byłam w ogóle zdecydowana, nie? To już mnie wszystko w, tam w tej pracy wkurzało. Nie praca, tylko układ, który tam <laughs> zadziałał i jak tam było wszystko robione. No i postanowiłam, że spróbuję tak niezobowiązująco, bo było jakieś ogłoszenie, to było krótko przed, przed końcem wakacji, ogłoszenie o pracę w szkole. No to było ogłoszenie, na, które było na zastępstwo, no czyli no, musiałam się liczyć z tym, że to nie jest praca na ca- w ogóle nie była na cały etat, tylko na pół i na zastępstwo, czyli na czas taki no rok. Ale mówię, mi było już tam <laughs> tak źle, tak psychicznie źle, że ja mówię, no nie, no idę stąd, bo po prostu, no nie. No i teraz przyszedł ten moment, że trzeba było powiedzieć, że odchodzę. No, mając trzy, miesiące, trzy miesiące wypowiedzenia, a było dwa tygodnie do ferii, do końca wakacji, no a wiadomo, jak do szkoły, no to ja musiałam tam się zjawić pierwszego września. No i no wiadomo, podchody, jak to zrobić, żeby, żeby to było no najlepiej z porozumieniem stron, nie? Żeby za dwa tygodnie mi ktoś puścił. No a szczególnie, że ja byłam tutaj takim pracownikiem, który robił, jako jedyna robiłam pewną rzecz w tym wydziale. No i nie, <laughs> no, powiem tak, no nikomu się nie uśmiechało, jak ja szłam na dwa tygodnie urlopu, a co dopiero, e, no, żebym w ogóle odeszła, tak na już. No ale w końcu ja chyba, chyba nie mogłam gorzej trafić z, z, tym, z takim informacją, że chcę odejść z pracy. No i ogólnie, no to ja oczywiście dobra dusza, ja mówię, no kurczę, no tak głupio zostawiać ludzi po, tyle, po, po takim czasie, że mówię, no z racji tego, że tam była praca na pół etatu, no czyli w szkole to tam jest, mówię, na, musiałabym tam być na dziewięć lekcji. No mówię, no to się pytam, czy jest taka możliwość, żebym tutaj zeszła do pół etatu i do pół etatu tam i te pół etatu na wypowiedzeniu. Co oznacza, żebym mogła przez te trzy miesiące jeszcze pracować jednocześnie tu i w szkole i uczyć kogoś, kto będzie mnie zastępować. No oczywiście było wielkie, wielkie tutaj zaskoczenie oczywiście, że dlaczego chcę. No bo tam chciałam, wiadomo, że z wykształcenia jestem chemikiem, no i chciałabym jednak pracować w, w zawodzie. No okej. No i na początku <laughs> wszystko okej.
No, że tam, no, że ona się pójdzie zapytać tam z przełożonego, czy jest taka możliwość, że w ogóle to kadr trzeba iść, jak to przeliczyć, że tam urlopy, sropy, tam cuda na kiju. No i okej. No ale się <laughs> jakoś tak się skumulowało, że tego samego dnia przyszła jeszcze jedna laska i powiedziała <laughs> dyrekcji, że ona też odchodzi. A to w ogóle nie było jakieś skoordynowane. No i się zaczęło. Znaczy ja już miałam wszystko ustalone, że tutaj, że, że te pół etatu, że tutaj, dosłownie wszystko. Rozliczałem jakieś tam rozliczenia urlopowe, znaczy uwaga, trzy czwarte starostwa wiedziało, że odchodzę, bo było w to zaangażowane. I nagle nic gruchy, nic pietruchy, yy, dostaję informację, że zostaje zawołana i, mówi, i, i zostaje takim obuchem w łeb i nagle, że yy, co sobie pani myśli, że pani mnie zostawia na lodzie, to jest w ogóle yy, nieuczciwe. Ja mówię, no ale jakie nieuczciwe? No ja tutaj proponuję takie, yy, takie rozwiązanie, żeby tu jeszcze, yy, jeszcze yy, zostać, żeby jakby nauczyć mojego następcę yy, i tego. No i potem zaczęły się takie jazdy pod tytułem, no i tak, i teraz kto będzie pracować? No okazało się, że my w ogóle mieliśmy w wydziale iluś tam praktykantów i stażystów, którzy bardzo chętnie by się ucieszyli, jakby dostali etat, tak? No i, no i nagle zaczęły się takie podjazdy, że, że ona mi nie podpisze i, i tego. Ja mówię, no kurczę, no najpierw mi pani mówi, że mi podpisze. Ja pojechałam do nowego miejsca podpisać papiery, a teraz mi pani mówi, że pani mi nie podpisze za porozumieniem stron. No to, to jest trochę nieuczciwe. No, to, to w ogóle masakra. Co ja tam natrzaska, w sensie, co z łzami wychodziłam. Mówię, umawiałam się tam tutaj do, o, oczywiście jak ja chciałam odejść, to oczywiście wszyscy na urlopach z tych takich wyżej postawionych. Ja mówię, no kurczę, no to jest nieuczciwe. Ja mówię, najpierw mi ktoś mówi, że jest wszystko możliwe, a teraz, że spoko, tutaj wszyscy obliczają urlopy i nagle mi tutaj mówi, że nie. Ja, <laughs> po prostu nawet klienci, jak przychodzili, dowiedzieli, dowiedzieli, że coś się tego dnia dzieje. Po prostu ciągle ja wychodziłam zaryczana, ciągle ktoś tam przychodził, w ogóle wszyscy takie grubowe miny, wszyscy przerażeni, bo ta dyrekcja oczywiście, no obrażona, że jakby, nie wiem, nie rozumiem czego, tego takiego podejścia, że ja ją zostawiam. Ja wcale jej nie zostawiałam, tylko po prostu no nie chciałam już tam pracować, ale chciałam, mówię, no mówię, kurczę, tutaj, no żeby nikogo nie zostawiać, że jeszcze trzy miesiące zostanę, no tylko te godzinowo bym, bym tak, a ja urlopu to miałam jeszcze tyle, że połowę tych trzech miesięcy to bym mogła sobie pokryć z urlopu. No i no i mówię, ja powiedziałam tak, a już byłam tak zdesperowana, że powiedziałam, mówię, proszę panią, albo mi pani podpisze za porozumieniem stron, albo ja po prostu nie przyjdę jutro do pracy. Ja nie wiem, na jakie, jakie tam wyżyny yy, asertywności ja się tam wtedy zebrałam takie w sobie, bo ogólnie to ja nie tak, no, no znaczy ogólnie pracownicy przy dyrektorze to jakoś tak nie mają odwagi. Ja też nie miałam wtedy, nawet na rzeczy, które mi się do końca nie podobały, to nie, nie by nie komentowałam. No i w końcu Ale ja byłam gotowa na to, żeby nie, przy, nie przyjść do pracy. Mówię, mam to, mam to w nosie. Mówię, trudno, będę miała w papierach, że, że nie przyszła. I <clears throat> no i muszę powiedzieć, że, <laughs> że potem w końcu zgodziła się pani na podpisywanie, na podpisanie za porozumieniem stron, ale, ale to był taki po prostu hardcore y, emocjonalny ten ostatni miesiąc, bo ostatni miesiąc się okazało, że, że przez miesięczne wypowiedzenie i tak pracowałam w dwóch miejscach, jakby na czas pracy <laughs> w szkole brałam urlop w tej pracy i tak, no bo jeszcze mi tego urlopu zostało. No, także zdążyłam nauczyć następną osobę, także praktycznie odchodziłam, odchodziłam jakby no z czystą, ja, ja uważam z czystą kartą i, i z mojej strony było wszystko okej. Ale takie odejście to tyle mi kosztowało emocji i znaczy nie żałuję, że odeszłam, żałuję tylko, że to było tak trudne. I nie polecam, w sensie no nie, nie polecam, no, no, polecam szefom tak się trochę zreflektować, że pracownicy, tak, pracownicy często odchodzą od szefa, bo szef jest nieznośny, ale bardzo często są, jest sytuacja, że to nie szef jest problemem, tylko po prostu inne sytuacje są i nie traktowanie tego, tego faktu jak y, takiego, jakiej osobistej urazy, że nie wiem, chcę odejść z pracy, bo, bo ty mi się nie podobasz, nie? Bo najczęściej tak nie jest. Najczęściej względy finansowe na przykład e, o tym sądzą. No i teraz jeszcze do tego odejścia. No i oczywiście akurat tam dyrekcja miała takie, taki zwyczaj, że jak się było tak ostro przy odchodzeniu, to w ostatni dzień nie, znaczy nie było jej w pracy. No, także nawet chyba tam kilka dni, ty, tydzień przed, odej- przed, przed końcem pracy, tak jakby, nie wiem, takie teksty padały, jakby, a to już w tym tygodniu, a to mówię, no naprawdę, no nie, no, no jakbyś nie wiedziała, że, że to jest ten tydzień, kiedy ostatni dzień jestem. Muszę się napić. <laughs> Zasło mi w gardle, przepraszam. No, ale muszę powiedzieć, że czy ja ogólnie się bałam o odchodzić z tej pracy, głównie czyli no, to, że trzy miesiące wypowiedzenia. Z jednej strony to jest fajna rzecz, no bo jeśli ktoś cię chce zwolnić, no to jednak masz trochę czasu na ogarnięcie. No gorzej, jak ty chcesz się zwolnić, nie? No to nagle się okazuje, że to nie są tak naprawdę trzy, tylko cztery miesiące. No i nie każdy chce czekać. A takie odchodzenie z pracy, tak zwane rzucenie papierów, no też no nie zawsze się sprawdza. No w obecnych czasach, gdzie znowu zaczyna być kryzys, no to, no to nie jest zbyt odpowiedzialne też, nie? No, także Co to, co to takie odchodzenie, to hardkorowe odchodzenie yy, mi dało? To, że do dzisiaj, jak muszę tam jechać, a z racji tego, gdzie mieszkam, no muszę jeździć czasem załatwiać, czyli na przykład prawo jazdy musiałam w tym urzędzie wy- wymienić, bo mieszkam na terenie tego powiatu, gdzie, prac- gdzie urząd pracowałam, to do dzisiaj <laughs> mam takie poczucie, że, że coś jest tam nie tak. No i w końcu odeszłam. Muszę powiedzieć, że miałam najlepszą imprezę pożegnalną ever. E, także jak z ostatniego dnia. No i to w ogóle się jeszcze, jeszcze muszę wrócić, bałam się, że nie znajdę innej pracy. A tutaj tylko pół etatu i w ogóle masakra. Także w, w ostatni dzień okazało się, że wychodząc z pracy, e, już miałam chyba ze trzy oferty pracy od osób, które no po prostu przychodziły tam załatwiać pewne sprawy. A mówię, a ja się tak cykałam, nie? Wystarczyło, jak, jak widać, wystarczyło po prostu głośno mówić, że się szuka innej pracy. I byłoby można przejść. No, ale no mówię, no to już miałam wszystko zaklepane na, na pożegnaniu, na pożegnaniu takim oficjalnym, w, w sensie w wydziale. Tutaj oczywiście pani dyrektor, która mi zrobiła, za, zafundowała mi tutaj te emocje, także odejście z fajerwerkami. E, oczywiście nie było tego dnia, także e, był pan wicedyrektor, który jeszcze na końcu stwierdził, że no nie napracowałam się przez te siedem lat. Ja mówię, no super, no dzięki, no fajnie, po prostu fantastycznie. No, także pani, która, z którą przez prawie siedem lat, no zawsze mieliśmy jakąś taką kosę i się nie lubiłyśmy. Nawet ona poczuła no, niesmak i stwierdziła, że no chyba coś jest, chyba się pan dyrektor coś pomylił. Także to było miłe. Także imprezkę miałam przed nią, także wszystkie, wszystkim dziewczynom dziękuję za zorganizowanie jakiejś super imprezy pożegnalnej. Także jak wyszłam, jak wyszłam do pracy ostatniego dnia, na szóst, o szóstej rano byłam w pracy, to wróciłam do domu, no było grubo po, po północy, <laughs> ale imprezka była fajna. Wszyscy się super bawili e, i odeszłam. <laughs> Ale muszę powiedzieć, że jak się gdzieś tam kontaktuję z tym, no właśnie jak się spotykam, jak idę gdzieś tam załatwić coś w swoich prywatnych sprawach, to wszyscy, o jak ci, jak ci, jak ci. Ja mówię, no fajnie. <laughs> Ale raz mi się zdarzyło pójść tak, e, odwiedzić, e, no w sensie zagadać, co tam u was. I spotkała mnie owa pani dyrektor. I mnie uraczyła tekstem. O, no teraz są ferie, to mogłabyś przyjść popracować do nas. <laughs> Mówię, nie dziękuję. Ja mówię już dziękuję drugi raz, drugi raz jednak, jednak nie. Także no, tak jeśli chodzi o odchodzenie z pracy. Nie polecam. I, i teraz właśnie kolejne, <laughs> kolejne, no nie wiem, czy mnie czeka kolejne odejście z pracy, ale myślę, że jak będę, że nadal to takie wzbudza we mnie to takie emocje um, Że, no, że trzeba pójść powiedzieć, że się odchodzi. I nie wiem, to jest chyba najtrudniejsza część. Dla mnie nie jest problemem pójść na rozmowę o pracę. Nadal bardziej się boję odchodzić z tej pracy, choć jeszcze nikt mnie nie zwolnił. No, także nie wiem, czy wy już słyszeliście jakiś ciekawy tekst na odejście z pracy, że jesteście niewdzięczni, <laughs> albo coś takiego, albo coś w tym stylu. No, to nie wiem, podzielcie się informacją iskra w eterze małpa gmail kropka com jakiś, a będzie następny odcinek, skoro już dzisiaj o odchodzeniu, to myślę, że następny odcinek będzie zdecydowanie o szukaniu pracy. Nie będzie poradnictwa, jak napisać C V, ani jakiego nie pisać, ale będzie o tym, jakie fantastyczne rozmowy o pracę odbyłam, jakich fantastycznych rzeczy się dowiedziałam na temat, na temat pracy. Znaczy, no, także polecam. Może, także zostawię jakąś informację, czy też macie jakieś, o właśnie, jak macie jakieś ciekawe, ciekawe właśnie kwiatuszki odnośnie e, rozmów rekrutacyjnych, to, e, to zapraszam też na maila albo na fejsie, e, albo pod tym odcinkiem. Ktoś, ktoś słucha na YouTubie, to może zostawić w komentarzu takie kwiatuszki. E, no i było fajnie. Tak, dzięki. E, także e, pamiętajcie, e, odchodzenie z pracy czasem jest trudne, <laughs> trudniejsze niż zatrudnianie się, ale czasem warto. E, I nie bać, nie bać się tego. Także i zalecam zmianę pracy raz na siedem lat. E, to jest naprawdę chyba zdrowe dla, mm, dla takiego samopoczucia e, i tego, że nie tkwimy w miejscu. Nie? Super. To mi się dzisiaj chciało. Dzisiaj to jakoś tak przez to, że te tygodnie znowu są pomieszane, to tak nie czuję takiego rytmu <laughs> nagrywania. No, ale czyli o rozmowach rekrutacyjnych. To jest też fajne, że jak sobie powiem, o czym będę nagrywać, to mi tak łatwiej się potem do tego zebrać.
Kurczę, to wspominanie tego odejścia aż mi troszeczkę, ojej, troszeczkę mi myśli, tak teraz yy, takie flashbacki mam. A jeszcze to, a jeszcze tamto, kurczę, to było naprawdę tyle emocji. Yy, kurczę, mam nadzieję, że nie będzie mi się śniło, bo też mam takie, jak mam taki gorszy dzień yy, w pracy, yy, to śni mi się, że znowu tam pracuję. <laughs> Także mam nadzieję, że dzisiaj nie będę miała takich snów. Wam życzę kolorowych. Yy, no i mam nadzieję, aha, jest szóstego listopada, zapowiadali, że będzie w miarę ciepło, także mam nadzieję, że nie będę musiała skrobać szyb w samochodzie. I co? Miłego tygodnia Wam życzę. Do usłyszenia. Pa!